I ja się bardzo boję takiej wizji trochę orwellowskiej, gdzie zaczyna nam, um, zaczynamy sami sobie odejmować różne słowa, różne założenia językowe, po to, żebyśmy nie popełniali tak zwanych myślozbrodni czy słowozbrodni, um, bo to zbrodnia nie jest w języku, tylko zbrodnia jest w działaniu, tak mi się wydaje przynajmniej. Um, Więc jak ktoś chce kogoś skrzywdzić czy zranić, to zrobi to niezależnie od tego, jakie ma możliwości językowe, a my potrzebujemy pełnej, tak myślę, pełnego wachlarzu językowego, żeby móc no jakoś tak rzeczywistość móc y, nazwać, ocenić, nie wiem, poruszać się w jakoś tej rzeczywistości. Słowo niewolnik jest bardzo potrzebne językowo, żebyśmy na przykład, no nie wiem, byli w stanie się przed manipulacją obronić, a cenzura jest trochę manipulacją.
Jakbym chciał przeprowadzić pewien eksperyment myślowy polegający na tym, że odrzucilibyśmy negatywne